Izabela z Pszczyny, Agnieszka z Częstochowy, a teraz świętej pamięci pani Dorota z Nowego Targu. Czy widzicie te same nagłówki co ja? Że prawo chroniące życie nienarodzonych dzieci zabiło kolejną kobietę? Że w Polsce strach zachodzić w ciążę? Że to wina PiSu? Proszę Was dzisiaj, żebyście nie zatrzymywali się na nagłówkach, ale klikali czytam dalej, bo znowu lobby aborcyjne karmi nas manipulacją podszytą strachem i kłamstwem. To będzie kolejny odcinek projektu Life. Magdalena Guziak-Nowak, zapraszam. Jak zwykle najpierw fakty, które na marginesie lobby aborcyjne zdaje się niewiele interesują. Pani Dorota miała trzydzieści trzy lata. Do szpitala w Nowym Targu zgłosiła się w dwudziestym tygodniu ciąży z powodu odpłynięcia wód płodowych. Wkrótce zaczęła się skarżyć na bóle głowy i bóle brzucha. Wzrastający poziom C R P wskazywał, że w organizmie rozwija się stan zapalny. Wszystko było utrzymywane w duchu dawania nadziei, przekonywania, że wszystko będzie dobrze. W ogóle nie było mowy o tym, że ona może stracić ciążę, a co dopiero życie. Czytamy w mediach słowa kuzynki pani Doroty. Niestety, mimo tych zapewnień, kobieta zmarła w szpitalu dwudziestego czwartego maja bieżącego roku w wyniku wstrząsu septycznego. Mecenas reprezentująca rodzinę poszkodowanej skomentowała, że lekarze dopuścili się, tu będzie cytat, rażącego zaniedbania. Wylicza. Lekarze mieli trzy dni na podjęcie działań ratujących zdrowie i życie, nie poinformowali pacjentki i rodziny o faktycznym stanie jej zdrowia, nie reagowali na pogarszające się wyniki badań i tak dalej. Czy faktycznie doszło do zaniedbań i błędu lekarskiego, dowiemy się najpewniej z postępowania odpowiednich organów. Prokuratura rejonowa w Nowym Targu wszczęła śledztwo w sprawie narażenia na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu pani Doroty i jej nienarodzonego synka. Sprawą zajął się także Rzecznik Praw Pacjenta. Podhalański Szpital Specjalistyczny imienia Świętego Jana Pawła drugiego w Nowym Targu jest otwarty na współpracę z wszelkimi organami, których celem jest wyjaśnienie okoliczności nagłego zgonu pacjentki. To z kolei czytamy w oświadczeniu szpitala. Tu powinniśmy postawić kropkę. Poczekajmy na opinię biegłych, nie wymierzając kary swoimi osądami przedwcześnie. Chciałabym natomiast przypomnieć historię, która na pierwszy rzut oka wydaje się analogiczną, bardzo podobną. Świętej pamięci pani Izabela z Pszczyny, mama małej Mai, trafiła do szpitala w dwudziestym drugim tygodniu w drugiej ciąży, też po odpłynięciu wód płodowych. Nawet gdy na szpital nałożono karę w wysokości sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych, nawet gdy lekarzom postawiono zarzuty narażenia jej poprzez niezachowanie należytej staranności na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia, aktywistki aborcyjne nadal utrzymywały, że kobieta zmarła z powodu prawa chroniącego życie.
Z perspektywy czasu widzimy oczywiście, że jej śmierć była im potrzebna do podjęcia kolejnej próby zmiany prawa i zbierania podpisów pod projektem Legalna aborcja bez kompromisów. Pamiętacie Państwo ten projekt? Ja przypomnę. To ten projekt, który zakładał aborcję nawet do dziewiątego miesiąca ciąży. Aktywistki proaborcyjne i większość mediów niemal natychmiast nazwała kobietę ofiarą orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Ale przypomnijmy też słowa krajowego konsultanta w dziedzinie perinatologii profesora Mirosława Wielgosia, które były jego komentarzem do wydarzeń w Pszczynie, lekarza, który w pewnych sytuacjach popierał kompromis aborcyjny. Nie jestem entuzjastą obecnie obowiązującego prawa, natomiast wydaje mi się, że nie można doszukiwać się bezpośredniego związku między tym prawem a tym, co wydarzyło się w Pszczynie, mówił jakiś czas temu. To bardzo ciekawe, że proaborcyjne szaleństwo zaszło już tak daleko, że co uczciwsze osoby przyznają, że przecież tego typu sytuacje nie mają absolutnie żadnego związku ani z PiS-em, ani z Trybunałem, ani z Kościołem. Szkoda niestety, że te racjonalne głosy nie mają szansy przebić się przez agresywną propagandę, że PiS, że Kościół, Kaczyński i organizacje pro-life mają krew na rękach. Zasadne byłoby postawienie pytania, czy przed ogłoszeniem orzeczenia Trybunału z dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego o niezgodności aborcji eugenicznej z konstytucją takie trudne, przykre sytuacje się nie zdarzały? Czy przed październikiem dwa tysiące dwudziestego nie umierały kobiety w ciąży z powodu rozwijającej się sepsy? A sepsa, jak wiemy, zabija co trzy sekundy i niestety mamy w ciąży nie mają przed nią niewidzialnej zbroi. Oczywiście i wtedy takie sytuacje miały miejsce, ale nikt o nich głośno nie mówił, gdyż historie te nie były propagandowo użyteczne, nie były potrzebne do zbijania kapitału politycznego, do walki o zaostrzenie przepisów aborcyjnych, do niczego się nie przydawały. Ustawa o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży została uchwalona w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Przez dwadzieścia siedem lat jej obowiązywania do dwa tysiące dwudziestego roku nie skazano ani jednego lekarza za zaniedbania w ratowaniu życia kobiety, więc bzdurą, kompletną bzdurą jest opowiadanie, że lekarze boją się leczyć swoje pacjentki. Niestety spodziewam się, że będzie tylko gorzej. W nadchodzącej kampanii wyborczej temat aborcji będzie tematem numer jeden. Dlatego fakty, wiedza, argumenty. Tylko w ten sposób możemy ochronić się przed manipulacją. Dlatego bardzo zachęcam Was do zaglądania na naszą stronę internetową, obserwowania naszych mediów społecznościowych i subskrybowania kanału na YouTubie. Do zobaczenia.